Hejka, witam w nowym odcinku Życia Rainbow i w dzisiejszym odcinku zaczynamy od wybudowania drugiego domku, bo mamy trochę więcej pieniędzy i pomyślałam sobie, że to jest dobry pomysł, żeby wybudować drugi taki sam domek dla osób, które będą do nas przyjeżdżać. No i robimy to tym sposobem, że najpierw chcę <laughs> przesunąć i się tutaj męczę, ale zaraz przesunę, bo zapomniałam, że dwie bryły z tego zrobiłam. Przesuniemy cały domek i później zrobimy na zasadzie skopiowania drugi taki. I dzięki temu właśnie w następnym odcinku może już będziemy mieli kolejnych gości. Tak, i tutaj właśnie za chwilę skopiujemy ten sposób. Podpatrzyłam na TikToku. <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiedziałam nawet, że się tak da robić, ale to jest po prostu genialne. Oczywiście pewnie jestem ostatnią osobą na tym świecie, która nie wie, że można kopiować, ale teraz już wiem i sobie właśnie kopiuję i właściwie będzie identyczny, sklonowany praktycznie domek. Ten, który teraz robię. No ale to jakby one niech sobie będą mi takie same w sumie, co za różnica. No a w dzisiejszym odcinku jeszcze będą urodziny Rose. I no i jeszcze zobaczycie, co będzie, no ale to dopiero później zobaczycie, bo na razie to jeszcze ten domek jeden i drugi robię. Tak, zapomniałam, że z tej strony była ta łazienka. Coś mi właśnie tutaj nie pasowało, no i teraz pewnie dachy się nie będą zgadzały, więc też za sekundę poprawię. I później też się może zajmiemy górną częścią domu, żeby częściowo tam już coś porobić, ale na razie właśnie te domki takie, że tak powiem, letniskowe, takie nazwijmy, trochę robię. Tutaj jeszcze nie mam, szczerze mówiąc, koncepcji za bardzo, jak tutaj rozmieścić, ale na pewno będzie jedno pomieszczenie, które będzie pokojem Rose, ale ono będzie jej pokojem dopiero jak ona dorośnie, ponieważ przez te pierwsze lata, jak ona nie umie chodzić po schodach i tak dalej, to ona niech po prostu sobie tutaj mieszka z Rainbow w jednym pokoju, bo jej to w zasadzie wiele nie zmienia, a mi bardzo zmienia, <laughs> bo jednak później jest to mega trudne, wiem, bo w sielskim życiu to po prostu ja tam takie roszady z tymi dziećmi już musiałam robić, żeby je ogarnąć, tylko że tam to rzeczywiście jest bardzo dużo tych dzieci. No ale to jest też taka właśnie wielodzietna rodzina, taki styl rozgrywki, więc dlatego też tak to tam wygląda. A tutaj troszeczkę inaczej, ale też uważam, że w sumie dopiero jak będzie takim dzieckiem, co już umie sobie, nie wiem, szkolnym powiedzmy, o, szkolnym dzieckiem, to będzie miało większy sens. No i dalsze też rozplanowanie tych pomieszczeń, tutaj co tu porobić, może jakieś biuro, może jakieś coś tam, no zobaczymy, na razie to w ogóle nie ma o czym mówić, bo nie mamy nawet pieniędzy na to, żeby rozmyślać, więc oczywiście marzyć nam nikt nie zabrania, ale też no, myślę, że na razie wystarczy tyle. Tutaj też jeszcze takie zakusy na balkon robiłam w ogóle, takie haha, bo przecież jeszcze nie było piętra, ale balkon był. Ale tutaj jeszcze jedno, jakby jeszcze jedna chyba kondygnacja powinna być, żeby to miało sens, bo tutaj tak, bo ja to zrobiłam trochę jeszcze za wysoko. Więc może jeszcze zrobimy coś na zasadzie poddasza, ale też jeszcze nie dziś, bo no, mamy 1650 simoleonów, więc nie ma co szaleć za bardzo w tej sytuacji. Więc to tak zostawimy. No tutaj jak widzicie, no, plany były duże, wizualnie fajnie, w środku w ogóle tam nic nie ma jeszcze, nie? Więc ogólnie śmiesznie, no ale oczywiście w miarę rozgrywki i pieniędzy i tak dalej, to wszystko będzie się pojawiało. I teraz jaka jest sytuacja? Jesteśmy w tym momencie, że Rainbow wróciła z pracy i śpi. W sumie ty też mógłbyś iść spać, Dwayne. Billy to tutaj chilluje na leżaczku sobie. Może idź sobie coś zjedz. A czemu nie? Dobra. No i niech oni sobie tutaj chwilę albo nie, w sumie ty to wstań, bo ty głodna jesteś. I przebierzesz się i coś może do jedzenia zrobimy. Dobra, kawy nie trzeba opróżniać, to zrób coś do jedzenia.
Woohoo! Ah! Ah. Woohoo!
Shani no.
Mamy tu jakiś telefon od jakiejś średnio znanej nam simki, więc tam byle co odpowiedzieliśmy, bo nie za bardzo wiem nawet, co tam ona może od nas chcieć. Więc dobra, tak to załatwimy. Dwayne ma za godzinę pracę, dobra, mała płacze, więc trzeba się nią zająć.
Kenneth. Oh, oh, Batessa. Yashona.
No i dobra, mamy jedzenie, więc ona sobie troszeczkę coś tam zje. Dwayne to się zaraz zbiera do roboty, a już mamy brudną pieluszkę teraz do zmiany. Dobra, to trzeba tą brudną pieluszkę zmienić.
Ujupter stay.
No już drugi poziom się umiejętności wychowawczych Dwayne'owi podniósł, więc spoko. Tutaj może co? A dobra, ty skorzystasz. Weź skorzystaj, a gdzie ty idziesz? A nie, nie trzeba się już Rose zajmować. Ona już jest zaopiekowana. Nie musisz już tego robić. Idź po prostu do łazienki. A w międzyczasie chciałabym, żeby ona z tym usiadła sobie i pogadała trochę z Billym. Co on robi? Co robi Billy? Dobra, przeciągniemy. Gada pewnie ze swoimi wymyślonymi przyjaciółmi. No oczywiście jakby inaczej, bo on ma tą cechę jakąś taką dziwną, <laughs> której ja nie skontrolowałam, ale w sumie to jest i tak gość, więc co nas to obchodzi. I oni sobie, słuchajcie, trochę pogadają. Trochę więcej sobie pogadają. No i zobaczycie, jaki ja mam na nich tutaj plan, co ja tutaj wymyśliłam. Ten już jak się nagada z tymi swoimi wymyślonymi przyjaciółmi, to może z jakimś prawdziwym simem sobie chwilę porozmawia.
Arnamu.
Z Rainbow w ogóle tutaj, bez tego, bez samych tych kąpielówkach siedzi, tutaj jakaś rozmowa będzie w ogóle, to też jak się cieszy, że się wyrwała na chwilę z domu.
Noi. Noi. Pras Bobsel. Chichi. Hish Pipsel Lagoosh.
Ispa.
Niblet Sabricia. Huh?
Frida.
Flurna?
Zerknę jeszcze sobie, jakie oni
Oh.
Huh?
mają tutaj między
Supta?
<laughs> Siwa.
sobą relacje, ale całkiem takie podstawowe.
Nepsi. Fernarlajib.
Ale za chwilę nie będą podstawowe, za chwilę się coś tutaj więcej rozegra, przynajmniej mam taką nadzieję, bo taki jest plan.
Koima. Ajimine. Nexi. Pribix. Sabato.
Arbovinia Quar. Jabba?
Ah, Sabao.
Klanov.
Ah, <laughs> Shuska.
Flurna. <laughs>
<laughs> Blori.
Bubla. Huh.
No gdzie ty poszłaś? Co ty, Rose płacze, czy czemu ty tu idziesz? O co chodzi? Co tu się dzieje? Co ja w ogóle sprawdzam ich. W ogóle <laughs> są typiary, sprawdzam, bo w ogóle nie kojarzę jej. No przecież ona śpi, Boże, czy ty tutaj przybiegłaś oglądać telewizję? No czy ty całkiem zwariowałaś? To ja tu jakąś bajerę zarzucam z tym gościem, a ty idziesz, ja myślałam, że dziecko ci płacze, że to chociaż masz naprawdę jakiś dobry powód, a nie po prostu telewizji dawno nie oglądałaś. Dalej gadamy, dalej coś tutaj próbujemy, jakąś tam
Sawa.
Huh?
Lumba Forba.
makaron na uszy nawijamy, no mam nadzieję, że jakoś się tam
And Sabi.
Rolis Girga.
rozwinie tutaj ta ich relacja. Widać, jakiś zainteresowany w telefonie sobie siedzi w ogóle, spoko.
Washupaza. Wefko.
Brinka Flanoba.
Ja no dobra, weź tam coś jeszcze, dobra, spróbujmy może tą
Simba Krago.
Lavar.
reakcję taką, interakcję taką
Roo. Giba.
Pondo? Quibs by
romantyczną, pochwal wygląd, coś
Aha.
Goosh if we know.
takiego lightowego na początek, żeby nie iść za poważnie.
Zombitar.
No dobra, nawet jest dobry oddźwięk, nie wiem jakie on ma cechy. W sumie nie pamiętam też jakie Rainbow ma cechy. Oczywiście mogę to sprawdzić, ale na razie to nie chce mi się, bo chcę na razie tutaj, żeby oni sobie pogadali.
Yay, boo.
Ale naprawdę idzie no całkiem gładko.
Pondo.
No nie mogę powiedzieć, że nawet się pokuszę o stwierdzenie, że z Dwaynem nie było tak łatwo. Ten jak se przysiadł, jak się zmęczył w ogóle tą rozmową.
Asiba. Arbanaya Umfra.
Dobra, zaraz zaraz zobaczę.
Omero.
A w ogóle jakaś random simka przyszła i też nie wiadomo o
Yada Belk.
Pujing.
co chodzi.
Guasha?
<laughs> Przyszło sobie taką po prostu, ale na razie.
Epsa.
Tutaj bajera jakaś się kręci
Shabaga.
po lewej stronie, ta stoi sobie.
Ah.
W ogóle nie, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Rose śpi, Dwayne w pracy, ja nie wiem.
Zoins. Zamoin. Sarika Fashorga.
Co to jest?
Noba.
Hmm.
Runit Parfin Imble.
Fibachi Narshko Smeba. Huh?
Dobra, lecimy z tą gadką na podryw, zobaczymy, czy to dobrze spędzać z tobą czas, zdobyte odczucie. No dobra, kurde, fajnie, nie, no po prostu. Uważam, że dobra i na razie to tak zostawmy, żeby trochę pozostali siebie głodni, że tak powiem. I żeby tutaj od razu nie poszło to jeszcze za to już flirciarskie zapoznanie, nie no dobra, weź się zapoznaj normalnie, jakoś zabawnie, a nie już po prostu już ciebie z domu wypuścić to naprawdę weź se przysmak lepiej, bo Bo gwiazdorzysz, Snickersa sobie weź.
Larkim.
Dobra. No dobra, pójdź spać na chwilę, póki możesz jeszcze.
Cleva Zarps.
Dwayne wrócił, zarobił. Niech idzie też spać, bo zmęczony. Zerkam jeszcze, co w tej piwnicy trzymam, bo nie pamiętam nigdy. Dobra, takie, bo tak mówię, że na górę można ewentualnie potem przerzucić. Ale to jeszcze chwila, jeszcze nie teraz. Ten co robi? No idź siku, no co ty tak siedzisz jakiś, ja nie wiem. Jakiś coś nie halo tutaj Billy z tobą. Zaczynam się martwić. Siedzisz tak, taki jakiś, nie wiem, w tym nastroju. Zimny prysznic sobie weź. A to co ty robisz? Dlaczego ty nie możesz przejść? <gasps> O Jezu, jaka jestem głupia, przecież drzwi usunęłam, o nie. No i się dziwię, że chłop nie poszedł się wysikać, a on no przecież nie może nawet, no bo przecież drzwi mu usunęłam, jeju. To naprawdę, naprawdę ja sama z sobą nie mogę czasami, no. Dobra, poszedł już tam, się ogarnął, ci już wstali. Takie lekkie przyspieszenie akcji. Dokończ malowanie. Ja w ogóle zapomniałam, że zaprosiłam tą simkę i ona nam teraz siedzi na chacie. Dobra, weź dokończ ten obraz i w sumie tego nie sprzedawaj, bo można go powiesić gdzieś. Mamy takie totalnie gołe ściany, bo sprzedałam obrazki w domu, bo po prostu, kurde, nie było za co żyć. Więc dobra, no pomaluj. I niech tutaj ci zdobi ładnie salon i w tym czasie możesz się zająć malowaniem następnego obrazu.
B. Dorbz. Uh-huh. What barnu?
Dobra, poszedł spać. Billy, ty sobie tutaj maluj. No i to może sprzedamy chyba, że nie, no widzę, że ona wszystko na jedno kopyto robi po prostu. Kolejny taki sam odtwórczy obraz, nauczyła się i jedzie. No przecież nie będziemy robić tutaj jakichś kopii, nie? Dobra, to się sprzeda. <laughs> Albo do tych wynajmowanych można by powkładać, bo to śmieszne by było w sumie. Ale dobra, sprzedajmy to. Obudziło się dziecię nasze, czyli trzeba zmienić pampersa chyba z tego co widzę. Ty to Dwayne tam się sobą zajmij na razie. A my zaraz ogarniemy Rose. Pampersa i chyba trzeba zmienić.
Tutaj już widzę, że się jedzenie zepsuło, to przyciągam. I zaraz jeszcze pomyślimy, co tu można. Dobra, ona na razie ogarnia małą. No i może byś coś zrobiła do jedzenia. Co ty na to? A dobra, dawaj te paluszki chlebowe. W sumie co tam? Mogą być i paluszki chlebowe. Nie ma żadnego problemu. Dobra, Dwayne się ogarnął. No dobra, idź se spać w sumie, wiesz, bo ty masz taki ten pasek taki, no niby dobry, ale to zaraz się pewnie wszystko popsuje. Więc niech tak będzie. Dobra, ty robisz te paluchy. No pewnie, no jest super, no wszystko jest super. Obyś tylko robiła.
Whoa. But more.
Tylko mnie słuchaj, to wszystko jest super, dobra. Billy sobie dalej śpi i w sumie jest głodny. Weź nam tu posprzątaj, co jak już jesteś tutaj na chodzie i hamburgery sobie możesz zrobić w nagrodę. Dobra, zjedz sobie te paluszki i chyba ciebie zaraz też spać trzeba położyć, bo już widzę, że jest nie za ciekawie. Nie wiem, co on robił. A, dobra. Dobra, myślałam, że on tam się z kimś bił, a on po prostu robił grilla, odpalił. Ja po prostu nie wiem, co się dzieje. Przez ścianę go oglądałam i tak jakieś dziwne te... Dobra, wytrzyj blat jeszcze. No dobra, Billy, może byś sobie na leżaku pochillował w sumie, co nam tak siedzisz na tej kanapie naszej halloweenowej, co? Patrzę sobie, ile Dwayne ma umiejętności gotowania, bo chcę, żeby zrobił tort dla Rose. No ma jeden chyba poziom, więc może być różnie, ale dobra, zaryzykujemy. Niech on tutaj zrobi to ten torcik, żeby dzieciak miał. Chociaż w sumie chyba niemowlak to nie potrzebuje. Ale dobra, niech ma, to se dorośli zjedzą. W sumie co ja będę żałowała dzieciakowi, no. Niech zrobi sobie normalnie ten, dobra, Rainbow zaraz idzie do pracy. Zrób jeżeli ty zjesz tort, to tam normalnie postarzymy dzieciaka.
Dobra, i zaraz dodamy tutaj świeczki. A to przerzućmy tutaj, niech ma Billy, niech sobie zje. Dodaj świeczki. Zaraz zobaczymy, czy jest pomóż zdmuchnąć. Pewnie nie będzie, bo no nie ma, bo nie trzeba chyba w ten sposób. Postarzać małej. No dobra, to weź, to wyjmij te świeczki w takim razie. Dobra, wyjmij te świeczki, no wyjmuj, wyjmuj i weźmiemy, postarzymy ją, że tak powiem, w sposób klasyczny. <laughs> No i jakąś tam randomową wyklikamy jej cechę, spokojna. No to będziemy mieli chociaż chwilę spokoju, no nie. O, piękne oczka ma, ale bardzo śmieszny, śmieszny, bardzo ciekawy miks wyszedł z ich dwójki. No nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc. <laughs> Bardzo to ciekawe jest, że tak wyszło. No i co? No i zaplanujemy strój. Jeszcze nie możemy. Dobra, to za chwilę się przeniesiemy tam, niech się... Bo musimy tutaj Rose troszeczkę pozmieniać z wyglądu. No myślę, że zmienimy jej włoski, bo trochę nie jestem przekonana co do tej fryzury. Więc włoski to musowo je zmieniamy. No i oczywiście stroje, no nie, jakiś taki codzienny. Trzeba je zmienić do snu, na ciepłą, zimną pogodę, chociaż na tą zimną to pewnie nigdy z tego nie skorzystamy, bo u nas jest w miarę fajnie i cały czas ciepło, ewentualnie pada, więc akurat klimacik to jest mega. Ale no tutaj na pewno fryzurkę trzeba zmienić. O, wajby matki, tej mamy i córki, jak robiłam serię, tam to miała, Klaudia miała wtedy takie dwa koczki, a tutaj zróbmy takie dwa kucyki. A co tam?
No i dobra, i tak wygląda nasza Rose teraz po delikatnych modyfikacjach. No i teraz trzeba troszeczkę też zmienić jej pokój, no wszystkim łóżeczko. Nie będę sprzedawać tego łóżka, bo nie wiem w sumie, może będziemy mieli dzieci, może nie, zobaczymy, na razie tutaj połóżmy. A może będzie miał ktoś z naszych lokatorów, czy tych wynajmujących dziecko, więc wtedy będzie można wstawić taką dostawkę. Kosz przeniosę do kuchni, no już bez przesady, już teraz na razie nam nie jest potrzebny ten kosz. Łóżeczko jakieś przystosowane dla dzieci, jakieś kilka zabawek, o takie różne. Poustawiamy tutaj rzeczy. Na razie ona będzie z nami tutaj w pokoju, no bo nie wyobrażam sobie latać na tą górę do tego dziecka w tym <laughs> momencie, powiem szczerze. Jeszcze zrobimy jej tutaj taki fotelik do jedzenia, żeby mogła sobie te kaszki testować. Czy moje ulubione. Moja ulubiona interakcja z takimi bobsami. Dobra, no jeszcze jakieś tutaj z zabawkami, tak ona dużo nie potrzebuje, to nie ma co szaleć, bo to i tak ona z tego nie będzie korzystała. No dobra, Rosie. To tak, ty sobie tutaj śpisz, Rainbow, a może się małą zajmie Dwayne i mógłby jej dać kaszkę, na przykład coś z dyni, bo mamy halloweenowy czas, więc niech ona sobie coś z dyni popróbuje. Zobaczymy, czy jej ta dynia zasmakuje. W sumie bardzo mnie to ciekawi, czy będzie jej smakowała dynia.
Ah, Najizi. Uh-huh. Oh. Mifwa. <laughs> Yibs.
No niestety nie podpasowała jej dynia, trudno bywa, ale niech sobie zje do końca.
Boo. Huh?
<laughs> Bo chyba nie za bardzo. A co tu taka rozgniewana? Jak śmiesz mnie kłaść? O, już nie przesadzaj. No ale dobra, tutaj ma już jedzonko.
Uh-huh. Chum, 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 chum.
Także spoko. No dobra, słuchajcie, będziemy kończyć ten odcinek. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. W międzyczasie tutaj jeszcze, słuchajcie, <laughs> dodam wannę, dodam do wyposażenia prysznica, dodam wannę, bo będzie ciężko nam myć tą małą. Bardzo chciałam podziękować za nowe subskrypcje. Jest nam bardzo miło, że subskrybujecie, oglądacie. Super, to jest dla nas motywacja. No i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.
Oh. Ooh. Modrip. Ah.